Słucham.
Mówi woźna, nie? No i tak.
Słucham. Jest pan z kimś umówiony? Pan na kogoś czeka? Jak mogę panu pomóc?
On strzela jej prosto w usta.
Strzela jej w usta i rusza w dół korytarza.
Szybkim krokiem.
Rusza. No tak. Szybkim krokiem w dół korytarza i otwiera pierwsze napotkane drzwi.
Wchodzi do środka.
Wchodzi do środka.
Słucham pana. Pyta nauczyciel. W czym mogę panu pomóc?
Strzela mu prosto w serce.
Strzela nauczycielowi w serce.
Dzieciaki nie wiedzą, co się dzieje. <clears throat> Nie od razu do nich dociera, że nauczyciel nie żyje. No, nigdy nic takiego wcześniej się nie zdarzyło.
Nigdy. Nigdy. Ale rozumieją. Rozumieją doskonale. Widziały w telewizji. W nagrodę rodzice pozwolili im nie kłaść się spać i oglądać, wiedzą, co się dzieje i dlatego się cofają. Instynktownie, instynktownie się cofają.
Cofają się.
Niech będzie, że się cofają. Ale to jest najgorsze, co mogą zrobić w tej sytuacji, cofać się. Ale to właśnie robią. Cofają się pod ścianę.
Pod ścianę, na której wiszą ich rysunki, mój dom.
Mój kot.
Ja i mój kot.
Mój dom. Ja i mój kot. Ja na drzewie. Ciekawe, że niektóre z nich trzymają się za ręce.
Ciekawe! Ciekawe, że niektóre z nich trzymają się za ręce. Instynktownie, jak to dzieci, no. To jest tak, jak idziesz z jakimś dzieckiem przez ulicę, dajesz mu rękę, natychmiast się za nią złapie, no. Więc nie tak jak dorosły. Dorosły natychmiast zabierze swoją dłoń, no. Zrobi unik. Nigdy nie podawaj ręki dorosłemu. No chyba, że jest to ktoś, kto cię kocha. <clears throat> No. Ukochany, ukochana. No. Ale każdy inny cofnie tą dłoń. Ale nie ukochany. Ukochana. Bo ona wie, że ta ręka, że ta dłoń, to jest twoja miłość. To są te popołudnia spędzone razem na patrzeniu sobie w oczy. To jest jak ten, jak co? A, nie podpowiadaj. W barwne pierścienie oczu, o, w barwne pierścienie. Jak precypitat na dnie próbówki. Ale każdy inny cofnie tą dłoń. Tak jak teraz dziecko A cofa się przed rozgrzanym metalem, tak jest, pistoletu.
Przed rozgrzanym metalem.
Więc on podchodzi do dziecka A i strzela mu w głowę.
Potem.
Potem jest dziecko B, podchodzi do dziecka B i strzela dziecku B w głowę.
Potem.
Potem jest dziecko C, podchodzi do dziecka C i dziecko C co?
Próbuję się schować.
Podchodzi do dziecka A i strzela dziecku A w głowę. No.
Potem.
Potem jest dziecko B, podchodzi do dziecka B i strzela dziecku B w głowę. Potem jest dziecko C, podchodzi do dziecka C i dziecko C
Potem.
Bez skutku.
próbuje się schować. Podchodzi do dziecka A i strzela dziecku A w głowę, no. Potem jest dziecko B, podchodzi do dziecka B i strzela dziecku B w głowę.
Potem.
Potem jest dziecko C, podchodzi do dziecka C i dziecko C próbuje się schować bez skutku, tak?
Potem.
Więc strzela dziecku C w głowę.
A tak generalnie to jak mu się żyje?
Co?
Jak mu się żyje?
A. Bardzo dobrze.
Ma pracę?
Mhm. Ma, tak. Przynoszącą mu pieniądze, satysfakcję.
Żona?
No. Tak. Ma. Urocza, tolerancyjna.
Dzieci.
No, ma dzieci.
Ile?
Czwórkę. Naprawdę ma czwórkę bardzo uroczych dzieciaków. One uwielbiają, jak on wraca do domu i podrzuca je do góry. <laughs> One udają samolot i piszczą z radości normalnie wtedy. No.
A jak ten dom?
Świetny, dom jest świetny. Jest bardzo dobra lokalizacja, świetna konstrukcja, blisko dróg wylotowych na lotniska, ale nie tylko, bo tam są też takie małe dróżki, które... Czekaj, jak to było? Nie, nie podpowiadaj. Małe dróżki na małe dróżki na podłożu wapiennym nawadniane przez okoliczne źródła, tak było.
A szkoły w sąsiedztwie?
No. Są świetne szkoły, naprawdę.
A sklepy?
Właśnie, jak ze sklepami?
Świetny wybór. No nie tylko duże...
Nie tylko duże supermarkety.
Tak, nie tylko duże supermarkety, ale też takie...
Różne takie małe sklepiki,
Tak, świetny wybór, nie tylko duże supermarkety, ale też takie różne małe sklepiki.
które wydawać by się mogło dawno przestały istnieć.
Tak, świetny wybór, nie tylko duże supermarkety, ale również takie małe sklepiki, które wydawać by się dawno przestały istnieć.
Wydawało mi się, że niedawno przestały istnieć.
No bo przestały, ale nie tu, tutaj nie, bo tu jest wszystko.
Galerie?
Tak, galerie jest zakład szewski, introligatorski.
Sklep z artykułami medycznymi też?
Jest też, sklep jest z artykułami medycznymi, z gospodarstwem domowym.
Z częściami do samochodów.
Tak, z częściami do samochodów, które już w ogóle dawno przestano produkować, ale które tutejsi restauratorzy, oni w wolnym chwili odnawiają te samochody, no. Ale on potem strzela do dziecka w głowę.
Czyli musi być krew.
Jasne, że jest krew. Jest krew nie tylko na ścianach, nie tylko na podłodze.
Ale nawet w powietrzu.
Krew rozpylona w powietrzu jak mgiełka.
Aerozol.
Aerozol. A to dobre. Dobre. <laughs> Tego nie przewidział. Nie przewidział, że krew rozpyli się w powietrzu jak aerozol. I ani krzyku, nie? Ani krzyku małych dzieci. Kiedy leżąc na białej poduszce wyobrażał sobie tą scenę, ale nie teraz, nie. Tam jest jeszcze... Tam teraz jest jeszcze jeden głos, jeszcze jeden dźwięk. Co to jest za dźwięk? To jest...
To jest odgłos bicia serca. Mhm. Odgłos bicia serca mordercy w jego własnej głowie, tak. Ten odgłos wypełnia mu jego czaszkę, no, wypełnia mu jego mózg, tak. Aż do granic możliwości, aż pękają mu bębenki, tak. Pękają mu bębenki i krew zalewa mu jego mózg, jego czaszkę, no i on w niej pływa jak pływak, no nie, jak płetwonurek, oj, to jest dobre, jak płetwonurek, tak. Nurkuje w tej krwi, nurkuje coraz, coraz dalej, dalej i niżej, coraz, coraz głębiej, no, coraz, coraz dalej od światła, no, coraz niżej, no, co się gapisz, co? Hmm? Widziałeś, co zrobiłem z A? Hmm? Widziałeś, co zrobiłem z B i z C?
Widziałeś, co zrobiłem z D.
Nie podpowiadaj. Widziałeś, co zrobiłem z A, z B, z C i z D? Hmm?
To stul kurwa pysk.
To stój kurwa pysk, szczelo! Pierdolony szczelo! Mówiłem, żeby mi nie podpowiadać. Hmm?
Nie wzbudza sympatii.
Nie?
Nie możemy się wczuć w jego położenie.
Nie?
Nie. Płakać za nim.
Mm.
Nigdy nie cierpiał.
Nie.
Nie doświadczył wojny, ubóstwa.
Nie, nie.
Tortur.
Tortur?
Nie był torturowany za przekonania. No, chyba wyraźnie mówię.
Za jakie przekonania? Nie, nie. Tortur nie.
W takim razie wykorzystywany jako dziecko.
Mm.
Posuwany od tyłu.
Albo w buzie.
No nie, nie, nie.
A jego dzieci?
No właśnie, może są chore.
Nie.
A może był bity? Bity nogą od kuchennego krzesła, którą tatuś odłamał specjalnie w tym celu.
Nie, nie, nie.
Żona.
A co żona?
Jest chora.
Nie.
A samochód mu się psuje?
Nie.
A mleczarz?
No właśnie, może mleczarz się spóźnia.
Nie.
Albo listonosz.
No zdarza się, tak.
A co czuje, gdy listonosz się spóźnia?
No złość, co ma czuć? Złość. Nie złość.
To teraz zabiję listonosza.
Typowe.
Nie, ale dlaczego? Nie rozumiem. Dlaczego ma zabić listonosza? Nie. No nie, no jak ma zabić listonosza? Co wy? Przecież on doskonale wie, jak się pracuje na poczcie. No wie, że czasami, nie wiem, maszyna sortująca się psuje, no i że te listy trzeba ręcznie posortować. Albo, że jest dużo paczek do dostarczenia tego dnia, no i... A każda paczka to jest pogawędka na progu.
W słońcu.
Pogawędka na progu w słońcu, dokładnie. No. Albo, że syn listonosza nie może go dobudzić. No przychodzi do niego rano i mówi: tato, tato, wstawaj, już 8:00.
Tato, tato, zbudź się, już 8:00.
No, przychodzi i mówi: tato, tato, zbudź się, już 8:00.
Musisz wstawać.
Tak, przychodzi i mówi: tato, tato, zbudź się, już 8:00, już musisz wstawać, no. Ale listonosz, tylko teraz nie podpowiadaj. Listonosz, ten listonosz, to on, listonosz, on tylko mocniej wciska się w ścianę.